Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przekazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co słyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przekazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie wszystko to, co wam przekazuję. To zdanie wyjęte z dzisiejszego fragmentu Ewangelii świętego Jana. Często mówimy, że taka najkrótsza definicja świętych, świętego to jest przyjaciel Pana Boga. I tu właśnie odnosząc się do dzisiejszej Ewangelii, Chrystus mówi, to są ci przyjaciółmi, którzy zachowują moje, moje przykazania i wszystko to, co wam przekazałem. I dzisiaj staje przed nami święty Kazimierz Królewicz, można powiedzieć, no, bardzo wyraźny przyjaciel Pana Boga, przyjaciel Jezusa Chrystusa. W swoim życiu, niedługim życiu, wypełnił to wszystko, co Jezus kazał. Święty Kazimierz Królewicz urodził się w rodzinie królewskiej. Jego ojciec Kazimierz Jagiellończyk to jeden ze znakomitych królów Polski. Jego matka to Elżbieta Rakuszanka albo Austriaczka. A więc urodził się w rodzinie królewskiej, pobożnej i mądrej. I tak rodzice postanowili go wychowywać. Mieli jeszcze inne dzieci, ale Kazimierz odznaczał się od początku właśnie jakąś niezwykłą zdolnością.
Postanowili rodzice, Kazimierz Jagiellończyk, król i jego żona Elżbieta, że na wychowanie, do wychowania swojego dziecka Kazimierza poproszą księdza Jana Długosza, historyka Polski. I to właśnie Jan Długosz miał za zadanie całą edukację Kazimierza przeprowadzić, miał go właśnie wychowywać i kształcić. Jak później napisał historyk Jan Długosz, że miał do czynienia z człowiekiem niezwykłej pokory, niezwykłej dobroci i niezwykłej mądrości. Tak krótko określił świętego Kazimierza. Dobry, pokorny, sprawiedliwy i niezwykle mądry. Czym w szczególny sposób odznaczał się Kazimierz? Odznaczał się niezwykłą wrażliwością na biedę ludzką, wychowywany na dworze królewskim, niczego mu nie brakowało, ale właśnie widział wokół, widział ogromnie wiele tej biedy ludzkiej, na tą biedę był bardzo wrażliwy. I był wrażliwy na sprawiedliwość. Bardzo często prosił ojca, króla, aby w swoich poczynaniach, w każdych swoich, we wszystkich swoich decyzjach pamiętał o jednym, żeby był sprawiedliwy, żeby przez swoje rządy, przez swoje decyzje nikogo nie uraził. I to w szczególny sposób także było widać w życiu Kazimierza Królewicza. Ojciec jego, Kazimierz Jagiellończyk, planował, że to będzie po nim następca, że on otrzyma to królestwo, królestwo Polski i Litwy. Wysłał go też na Litwę, do Wilna. Tam miał być podkanclerzem, tam w jakiś sposób miał przygotowywać się do objęcia po swoim ojcu królestwa. I kiedy był na Wawelu, tam się urodził, tam się wychowywał i kiedy był we Wilnie, wszędzie odznaczał się tą wielką wrażliwością na drugiego człowieka. Zmarł w bardzo młodym wieku, zachorował na gruźlicę. W tym czasie gruźlica była chorobą śmiertelną. Mając dwadzieścia sześć lat umiera. Niezwykła pobożność także Kazimierza Królewicza. Często w ikonografii Kazimierz Królewicz przedstawiany jest jako w szatach królewskich ubrany, klęczący przed drzwiami katedry wileńskiej. Tak przedstawiają go malarze. Przychodził do kościoła, kiedy jeszcze drzwi były do katedry zamknięte. I już wtedy adorował Pana Jezusa, klęczał, modlił się przed drzwiami katedry. Ogromna cześć do Najświętszego Sakramentu i ogromna cześć do Matki Bożej. Kochał Matkę Bożą i nawet chciał, żeby Po śmierci przy jego głowie tam w trumnie włożono na pergaminie napisany tekst, który bardzo często odmawiał. Nawet niektórzy przypisywali to ten tekst autorstwo świętemu Kazimierzowi. To jest tekst o Matce Bożej, hymn o Matce Bożej, który napisał święty Bernard. Omni die dig Maryję, każdego dnia wysławiaj Maryję. I kiedy otwarto trumnę, sto osiemnaście lat po jego śmierci, wtedy rozpoczęła się proces kanonizacyjny, więc otwarto trumnę, zauważono ciało nienaruszone i u wezgłowia właśnie tam na pergaminie wypisany ten hymn, hymn do Matki Bożej, każdego dnia wysławiaj Maryję, daj, oddawaj cześć Maryi. To Zygmunt Stary starał się o to w Watykanie, aby rozpoczął się proces beatyfikacyjny. Kiedy papież wysłał legata do Polski, aby tę sprawę zbadał, legat później opisuje tą całą sytuację, opisując mówi, że ogromną cześć i kult świętego Kazimierza jest i w Polsce, i na Litwie. Może jesteśmy przy świętym Jakubie, patronie pielgrzymów, więc warto się udać też i na pielgrzymkę do Wilna. Pewnie niektórzy byli we Wilnie, byli w katedrze, modlili się przy grobie świętego Kazimierza, w kaplicy, ale może nie każdy zauważył, że jest tam właśnie bardzo ciekawy obraz świętego Kazimierza w katedrze wileńskiej, właśnie przy szczątkach jego, przy grobie. Mianowicie obraz ubrany, królewicza ubranego w szaty królewskie. Dzisiaj tam jest na tym oryginalnym obrazie nałożona tak zwana sukienka ze srebra, ale wszystko jest widoczne. Mianowicie coś niezwykłego w tym obrazie świętego Kazimierza. Na tym obrazie święty Kazimierz Królewicz ma trzy ręce. Jest takie podanie, jest taka, taki pobożny przekaz, że właśnie po kanonizacji świętego Kazimierza w tysiąc sześćset bodajże ósmym roku malarz, znakomity malarz litewski postanowił namalować obraz świętego Kazimierza. Namalował obraz, ale bardzo był niezadowolony z prawej ręki, którą namalował, była nieproporcjonalna, jakaś wydłużona i zaczął, no i chciał ten obraz przemalować, chciał zamalować tą rękę i jeszcze raz ją poprawić. No i namalował tą już poprawnie, według proporcji tą prawą rękę i okazało się, że ciągle pokazuje się jeszcze ta ręka, którą wcześniej uznał, że niewłaściwa, nieproporcjonalna. I na wszystkie próby zamalowania tej ręki, żeby no, postać miała dwoje rąk, nie udało się. Zostawała, ciągle pokazywała się i wychodziła na jaw ta, ta trzecia ręka. I tak już zostało. I święty Kazimierz na tym obrazie ma trzy ręce. W lewej trzyma różaniec, a w tych dwóch rękach trzyma lilię. I później Tak przyjęto, że ta jego niezwykła wrażliwość na ludzi biednych, ta pomoc, którą przychodził do najbiedniejszych, miał możliwości, bo był na dworze królewskim, miał możliwości pomagać, ale to nie każdy, kto jest królem, i nie każdy, kto ma władzę i nie każdy, kto ma bogactwa, umie się dzielić tym. To ta właściwość to była właściwością, można powiedzieć, taką przyrodzoną świętego Kazimierza. Umiał dzielić się z potrzebującymi, nie, nie przeszedł obok potrzebującego człowieka. I później tak tłumaczono, pewnie w ten sposób. Chce Kazimierz powiedzieć, ta trzecia jakby ręka, ta ręka, która tyle dobrego uczyniła dla ludzi biednych, uczy nas tego właśnie, żebyśmy zauważali, byśmy chcieli zauważyć człowieka potrzebującego, człowieka biednego. W taki sposób może Pan Bóg chciał pokazać i nauczyć na podstawie właśnie życia świętego Kazimierza także nas tej takiej wrażliwości na, na biedę ludzką. Tej biedy na świecie jest ogromnie dużo. Tu wczoraj było bierzmowanie. Biskup Leszek był misjonarzem i ciągle odwiedza tych misjonarzy. Niedawno wrócił z Republiki Centralnej Afryki. Pracował wcześniej w Ameryce Południowej. Wcześniej też odwiedzał inne kraje afrykańskie, ale mówił, że takiej biedy jak w Republice Centralnej Afryki jeszcze nie spotkał, co można wyobrazić w całym kraju, w tym państwie jest tylko jeden gabinet stomatologiczny. Więc jak wygląda sytuacja tej biedy tej, tych ludzi? Podał taki przykład, kiedy gdzieś tam na plebanii, na wiosce podano jakieś tam jedzenie, no to był maniok, jakąś tam jednego kurczaka zabili, pokroi na kilkanaście osób. No i tam każdy dostał jakiś kawałeczek i no, zjadł z tym sosem ten maniok, odstawił. No i potem ten właśnie mieszkaniec tej wioski, jeden z mieszkańców, kiedy zbierał te talerze, zresztą było tylko dwa talerze, a ich było kilkanaście, kilkanaście osób przy stole. No, wziął ten talerz i jeszcze tym maniokiem tak dokładnie wyczyścił i zjadł to, co jeszcze te, trochę tego sosu na tym talerzu zostało. No, to jest taki obraz tej właśnie biedy ludzkiej. Kraj, który, który ma ogromne bogactwa w ziemi, ma diamenty, ma złoto, ale to jest rozkradane przez innych, a ludzie żyją w takim, w takiej sytuacji, w takiej biedzie właśnie. A więc tej biedy nie brakuje na świecie, różnej biedy, i tej materialnej, i duchowej. Właśnie święty Kazimierz uczy nas takiej wrażliwości na potrzeby drugich. Niech ta trzecia ręka u nas też działa. Jest, będzie okazja, jest Wielki Post, te trzy praktyki pobożne, jaką jest modlitwa, post, ale także i tą trzecią praktykę jałmużnę chcemy praktykować, bo jałmużna, jak mówi Pismo Święte, przykrywa wiele naszych grzechów. Amen.